Kobieta w autobusie podaje warzywa młodej dziewczynie, która siedzi. Dziewczyna pyta, ile to kosztuje? Kobieta odpowiada, panno, 300 rupii. Dziewczyna mówi, dam ci 50. Następnie zwraca się do swojej koleżanki. Zobacz, zdobyłam warzywa warte 300 rupii za jedyne 50. Zobaczysz, co zrobię dalej. W tym momencie autobus rusza. Kobieta zaczyna krzyczeć zrozpaczona. Panno, moje pieniądze! Oddajcie moje pieniądze! Biedna kobieta zaczyna płakać, bezradna. Kilka dni później na tym samym przystanku kobieta szybko wsiada do autobusu i mówi, panno, kilka dni temu kupiłaś ode mnie warzywa i nie zapłaciłaś. Przyszłam tylko po te pieniądze. Dziewczyna odpowiada, mówisz, że jestem złodziejką? Kobieta mówi, nie, nie, panno, nie chciałam tego powiedzieć. Wtedy autobus odjechał i nie zdążyłaś zapłacić. Dziś przyszłam tylko odzyskać moje pieniądze. Dziewczyna mówi, zrób tak, przynieś mi kilogram pomidorów i wtedy ci zapłacę. Kobieta odpowiada, dobrze, panno, już je przynoszę. Biegnie, przynosi pomidory, daje je dziewczynie i mówi, panno, razem to teraz 350 rupii. Proszę zapłać mi dzisiaj, bo inaczej będę miała wielkie straty. Co moje dzieci zjedzą dziś wieczorem? Dziewczyna odpowiada, przychodzisz tu codziennie, zapłacę ci. Teraz idź. Kobieta odchodzi w milczeniu. Dziewczyna mówi do swojej koleżanki, widzisz, znowu zaoszczędziłam pieniądze. Następnego dnia ta sama dziewczyna idzie do pracy i mówi, proszę pani, nie dostałam pensji. Szefowa odpowiada, dyrektor dziś nie przyszedł, dostaniesz ją jutro. Następnego dnia wraca, proszę pani, nadal nie dostałam pensji. Szefowa mówi, jeszcze nie przyszła, jak tylko będzie, dostaniesz. Po 2 lub 3 dniach dziewczyna idzie prosto do gabinetu dyrektora i mówi, proszę pana, od kilku dni proszę o pensję. Odsyłają mnie z miejsca na miejsce. Kiedy dostanę zapłatę? Dyrektor odpowiada, otrzymasz pensję za kilka dni, nie przeszkadzaj. Dziewczyna mówi, proszę pana, chcę pieniądze, które mi się należą. Ciężko pracowałam w tej firmie. Dyrektor mówi, pieniądze, które ci się należą? A co powiedziałaś sprzedawczyni warzyw, kiedy poprosiła o swoje? Przyjdź jutro, prawda? A teraz, kiedy to ty chcesz to, co ci się należy, nagle ci to przeszkadza. Ale czy wtedy pomyślałaś o problemie tej kobiety? Powinnaś się wstydzić. Czy wiesz, że ta kobieta pracuje cały dzień, żeby nakarmić swoje dzieci i zarabia tylko 400 do 500 rupii? A jeśli ty też jej to zabierzesz, co zjedzą jej dzieci? Dziewczyna mówi, przepraszam panie, popełniłam błąd. Dyrektor mówi, nie przepraszaj mnie, przeproś tę, którą skrzywdziłaś, a od jutra nie musisz już przychodzić do pracy. Nie chcę zatrudniać nieuprzejmych ludzi, którzy okradają biednych. Dziewczyna znowu przeprasza. Dyrektor mówi, nie mnie, ją przeproś, teraz wyjdź. Dziewczyna idzie do sprzedawczyni warzyw. Kobieta mówi, panno, pani tutaj? Dziewczyna odpowiada, tak, wybacz mi, bardzo cię skrzywdziłam. Popełniłam wielki błąd. Biedna kobieta mówi, jeśli zrozumiałaś swój błąd, to najważniejsze. Nie martw się. Potem wyciąga pieniądze i mówi, proszę, oto twoje pieniądze. Naucz się najpierw oddawać to, co się komuś należy, zanim zaczniesz się domagać tego, co należy się tobie.